Samotność z dedykacją dla kogoś bliskiego. Samotność smutna jest, nie stroni od bólu. Buduje w sobie gniew, zasłania nam radość. Przykrywa nas do snu swoim szorstkim dotykiem. Nie daje usnąć, bo budzi. Jej dotyk zamraża w nas życie. Przy umywalce rano stoi i patrzy nam prosto w oczy. Jak? Dokąd odejdzie? Kiedy nas w końcu zapomni? Dając nam nadzieję na zbudowanie radości, na nowe plany, miłość, na zapomnienie tej złości, na życie w pełnym uśmiechu, na dotykanie kolorów. Kto nas potrafi oderwać od tego czarnego pokoju? Dać uśmiech, blask naszym oczom, uczuciem rozpalić w nas życie. Ja jestem, żyję, wołam, chcę usnąć pod ciepłym okryciem. Chcę patrzeć na ptaki, pola, uśmiechać się do dzieci. Czuć wiosnę i jesień w ogrodach, roztaczać światło, niech świeci. Biegać boso po piasku, zanurzać się w głębinach, czuć siłę, oddech i szczęście, by umieć zapominać.